Bogata paleta szarości oferuje wiele możliwości. Jasne odcienie, takie jak popielaty, gołębi czy platynowy, optycznie powiększą i rozjaśnią pomieszczenie, idealnie sprawdzając się w małych kuchniach. Z kolei ciemniejsze szarości, jak antracyt, grafitowy czy marengo, nadadzą wnętrzu elegancji i nowoczesnego charakteru, jednak należy stosować je ostrożnie w małych przestrzeniach. Pomysł na szarą kuchnię. Projekt Decoroom. F O D. Pion poziom. Jaki odcień szarości wybrać do modnej kuchni? Wybór odcienia szarości determinuje styl aranżacji. Jasne szarości doskonale komponują się z kuchnią w stylu skandynawskim, prowansalskim czy vintage. Ciemniejsze odcienie idealnie odnajdą się w minimalistycznych, industrialnych lub loftowych wnętrzach. Szara kuchnia w klasycznym stylu. Projekt Ewelina Pink-Biegańska. Fotografia Bartosz Jarosz. Jasne odcienie szarości to między innymi. Dwukropek podoba Ci się ciemnoszara kuchnia? Oto najpopularniejsze szarości w ciemnym wydaniu. Szara kuchnia połysk czy mat. Wykończenie frontów kuchennych. Fronty mebli kuchennych to kluczowy element aranżacji. Szare meble kuchenne dostępne są w wersji na wysoki połysk lub mat. Połysk dodaje elegancji nowoczesnego charakteru, odbijając światło i optycznie powiększając wnętrze. Należy jednak pamiętać o większej widoczności zabrudzeń i rys. Pomysł na szarą kuchnię. Projekt Decoroom. Fot pion poziom. Matowe fronty prezentują się stylowo i modnie, tworząc przytulną atmosferę. Doskonale sprawdzą się w kuchniach klasycznych, vintage, loftowych, a także w otwartych przestrzeniach połączonych z jadalnią lub salonem. Szara kuchnia z drewnem i szmaragdowym kolorem. Projekt Raca Architekci. F O D. Fotomojito. Szara kuchnia. Wybrać ciepły czy chłodny odcień szarego? Czy lepszą opcją będzie chłodna, czy ciepła szarość? To zależy od Twoich upodobań. Zimne kolory powiększają optycznie i dają uczucie oddalenia, są więc pożądane w małej kuchni. Ciepłe odcienie pasują do stylów klasycznych i vintage. Szara kuchnia ocieplona jest drewnem. Projekt Magdalena Lechman. F O D. Bartosz Jarosz. Projekt Ewelina Mikulska-Ignaczak, Mikulska Studio. Fotografia Jakub Ignaczak, K jeden M jeden. Szara kuchnia, z czym ją łączyć? Szarość to niezwykle uniwersalny kolor, który doskonale komponuje się z wieloma barwami. Doskonałym uzupełnieniem szarej kuchni będzie biel, która rozjaśni i rozświetli wnętrze. Czarny doda szarości charakteru i elegancji, a drewniane akcenty wprowadzą ciepło i przytulność. Pomysł na szarą kuchnię. Projekt Dorota Kudła. F O D. Pion poziom. Ciekawe połączenia kolorystyczne to również szarość z szara kuchnia, inspiracje i pomysły. Szara kuchnia to nie tylko elegancja i uniwersalność, ale również mnóstwo możliwości aranżacyjnych. Poniżej kilka inspiracji. Kuchnia biało-szara, klasyka gatunku, która nigdy nie wyjdzie z mody. Jasne kolory optycznie powiększą wnętrze, a drewniane blaty i dodatki wprowadzą ciepło i przytulność. Pomysł na szarą kuchnię.
Projekt Przemysław Kuśmierek. F O D Bartosz Jarosz. Szaro-czarna kuchnia, dla miłośników nowoczesnych i minimalistycznych aranżacji. Ciemne kolory dodadzą wnętrzu charakteru, a kontrastowe połączenie bieli i czerni podkreśli jego elegancję. Pomysł na szarą kuchnię. Projekt Bayer Sokół Team. Zdjęcia Tom Kurek. Szara kuchnia z drewnianymi akcentami. Połączenie szarości i drewna to zawsze dobry pomysł. Drewniane blaty, podłogi lub meble wprowadzą do wnętrza ciepło i przytulność. Dwukolorowa kuchnia. Połączenie szarości z innym kolorem, N P, zieleń, żółty, róż, granat, to modny i oryginalny pomysł na aranżację kuchni. Pomysł na szarą kuchnię. Projekt trzy X L Architekci podkreślenie F O D Dariusz Jarząbek. Szara kuchnia to nie tylko trend, ale przede wszystkim sposób na stworzenie stylowej, funkcjonalnej i komfortowej przestrzeni. Mamy nadzieję, że nasze inspiracje z kuchnią w szarym kolorze Ci się podobają.